Szlakami Wielkopolski.
Nad jeziorem Grzymisławskim. Z nami jest burmistrz Śremu, pan Adam Lewandowski. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest z nami także i Mateusz Wojtas, który jest odpowiedzialny tutaj za te atrakcje, które są na miejscu, jak to się mówi w Śremie, dobry duch plaży. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
No i właśnie, panie burmistrzu, jeżeli chcemy wybrać się do Śremu, jeżeli ktokolwiek mówi do pana, że chciałby się wybrać do tego miasta, to wtedy co pan odpowiada, kiedy ktoś zadaje pytanie, co mam w tym Śremie zobaczyć? Takie top pięć, jak to mówi młodzież.
E, wszystko zależy od pory roku, ale jeżeli, no właśnie, jeżeli mówi, mówimy o lecie, to oczywiście zaczynamy od jeziora i od plaży, gdzie jest miejsce dla mm, paru tysięcy y, ludzi, nie tylko ze Śremu, ale to widać po rejestracjach powiat kościański, powiat średzki, wrzesiński, prawda, gostyński.
Mamy lato.
My tu wszystkich chętnie witamy. Plaża z atrakcjami to jakby pierwsze. Drugie na pewno to jest Park Powstańców Wielkopolskich z pięknym zoo, z pięknym nowo wybudowanym stadionem miejskim. Trzecim miejscem to jest Park Odlewnika, gdzie chyba znajduje się jedno z największych y, y, połaci placów zabaw, street workout, y, siłownie zewnętrzne, y, tory rowerowe. No i takim ostatnim miejscem, gdzie my również serdecznie zapraszamy, to do spółki Śremski Sport, gdzie piękny obiekt wybudowany, właściwie zmodernizowany dwa lata temu, może przyjąć kilkaset osób i mo- można korzystać i z basenów, i również z wielu innych atrakcji.
No właśnie, ta plaża to nie tylko imprezy, to nie tylko odskocznie, to nie tylko woda, bo tych atrakcji jest tu o wiele więcej. Widzę, że tam stoją żaglówki i właśnie to żaglówki to jedna atrakcja.
Klub żeglarski z taką pięćdziesięcioletnią historią i naprawdę tutaj zostało wyedukowanych żeglarzy moim zdaniem kilkuset albo nawet kilka tysięcy. To tradycja jeszcze odlewni żeliwa w Śremie. Mamy również piękne place zabaw, mamy rowery miejskie, hulajnogi miejskie, z których można korzystać. Mamy też piękne centrum Wake Parku, jedno z nielicznych takich miejsc w Wielkopolsce. I to, co widać przed nami, budujemy amfiteatr z trzysta pięćdziesiąt miejsc siedzących i wrzesień, październik, przełom tych dwóch miesięcy będziemy mogli pierwszy koncert zrealizować.
Panie Mateuszu, jak pan ocenia tegoroczny sezon? Pogodę mamy idealną. Podejrzewam, że tutaj gro ludzi przybywa, także by po raz pierwszy spróbować przepłynięcia się czy skorzystania z wakeboardu.
Mhm. Pogoda w tym roku nam sprzyja. Wake Park to jedna z kilku atrakcji tutaj na plaży. Szkolimy dzieci już od piątego roku życia. Jest to sport dla wszystkich, ale w, w Śremie na plaży Próbujemy zadbać o wszystkich i, i oprócz weekendowych imprez, które są organizowane tutaj na plaży, dbamy też o, o seniorów. Jest sztandarowa impreza Seniorskie Środy. Jest to, to impreza, gdzie ponad setka seniorów doskonale się bawi, tańczy, no i, i wysłuchuje swoich ukochanych hitów muzycznych.
Z Poznania mogę tu dojechać no, co najmniej trzydzieści, no trzydzieści pięć minut, nie przekraczając prędkości, bo wiemy, że to teraz drogo e, może nas kosztować. E, I tu w razie czego samochód możemy gdzieś zostawić.
Oczywiście są parkingi od strony osiedla, również bezpośrednio przy plaży, darmowe, to zaznaczam, ale też chciałem podkreślić, że przyjeżdżając tutaj korzystamy z darmowych leżaków, które promują Śrem, korzystamy z darmowych kajaków, które też promują Śrem i myślę, że dobrych restauracyjnych również artykułów, lody i tym podobne. A przede wszystkim pamiętajmy o tym, że odbywają się cykliczne wydarzenia. Jak nie turnieje piłki nożnej, prawda, to turnieje siłowe. Do tego odbywają się jeszcze, powiedzmy, jakieś rywalizacje artystyczne. Niedawno mieliśmy też takie symboliczne otwarcie sezonu, prawda, z dużymi atrakcjami na tym terenie. Dla mnie też jest ważne to, że jest to schludne, porządne miejsce, gdzie można po prostu dobrze się bawić.
Szlakami Wielkopolski.
A z nami kolejni goście, ale zanim do nich przejdziemy, to powiem, gdzie jesteśmy, bo jesteśmy w przepięknym parku nad Wartą, gdzie konkretnie, no to już najlepiej zapytać samych gości, bo tu, tu lokalsi można by rzec. Z nami jest Anna Szmyt-Baranowska, dyrektor Ośrodka Kultury. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Jest z nami także pani Anna Laska-Szmyt, dyrektorka Biblioteki Publicznej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam.
Oraz pan Grzegorz Pawlak z Muzeum Śremskiego.
Dzień dobry.
No i właśnie, panie Grzegorzu, gdzie jesteśmy? Gdzie konkretnie się znajdujemy? Bo za nami taki piękny amfiteatr, Ośrodek Kultury stoi, przepraszam, muzeum, a tutaj promenada.
A tu promenada, bo Muzeum Śremskie zaczyna się tuż przy Mickiewicza i całym zboczem łagodnie spływa do rzeki. E, właściwie mnóstwo przestrzeni, która pozwala na wielokierunkowe e, działania, bo jest to i sala widowiskowa, i sale wystawowe, amfiteatr taki plenerowy letni, my na, na niego troszeczkę ze, z przymrużeniem oka oczywiście mówimy amfiteatr, no i malowniczy ogród z wyjścia na promenadę, która e, wzdłuż rzeki można się tak naprawdę dostać do centrum miasta. Tuż obok bramy muzeum stoi e, rzeźba Jerzego Jurgi, to nasz lokalny e, artysta, malarz, wytwórca kurz.
Tu po prawej stronie widzę są prace fotograficzne, czyli podejrzewam, że trwa wystawa Świat z lotu ptaka, ale tych wystaw słyszałem, że W muzeum całkiem sporo i to nawet w wakacje.
Tak, bo mimo sezonu ogórkowego próbujemy połączyć z koncertami y, ofertę y, sztuki współczesnej, albo tak jak tutaj bardziej popularnej, czyli fotografię Szymona Domagały, wciąż dostępną. W najbliższy piątek będzie wystawa pani Słuchockiej, e, pracującej w Politechnice Poznańskiej. I dwie kolej, dwa kolejne wernisaże w sierpniu będzie to i malarstwo, i fotografia na przykład Antoniego Ruta.
I wpadliście na świetny pomysł, ponieważ wernisaże łączycie razem z koncertami.
Tak, no bo wiadomo, że na wernisaż nieco trudniej. Myślę, że w Poznaniu również namówić e, uczestników, a tutaj niejako przy okazji, czy przechodnie wchodzą po prostu do sali wystawowej.
Z tego co wiem, to już w najbliższy piątek e, kolejny koncert. Tych koncertów do końca wakacji będzie jeszcze całkiem sporo, bo trwa akcja Lato.
Jak chodzi o Śremski Ośrodek Kultury, instytucja, która również znajduje się przy naszej, naszej pięknej promenadzie, również z malowniczym ogrodem i z pięknymi koncertami plenerowymi. Muzyczne Piątki nad Wartą to już jest wieloletnia tradycja. Zaplanowaliśmy w tym roku lipiec koncertowy, pięć koncertów. To jest najróżniejsza muzyka, najróżniejsze gatunki muzyczne. To jest pop, to jest rock, ale też muzyka włoska. I właśnie ta muzyka włoska zagości w najbliższy piątek w ogrodzie Ośrodka Kultury. Przyjeżdża do nas do Śremu Alberto Matti. To też najróżniejsze formy artystyczne. W lipcu i w sierpniu Ośrodek Kultury realizuje ponad czterdzieści różnych form artystycznych. Są warsztaty, to są spotkania tematyczne, to są właśnie muzyczne piątki nad Wartą, ale również familijne niedziele, czyli spotkania dla całych rodzin, również w ogrodzie Ośrodka Kultury. To są biesiady seniorskie, to jest również kino plenerowe, to jest stały repertuar kina Słonko. Kierujemy naszą ofertę dla każdego mieszkańca Śremu, nie tylko. No ja zauważyłam, że jest coraz więcej nowych osób. Szczególnie latem, jak przyjeżdżamy w różne części Polski, odwiedzamy swoje rodziny, to też przy okazji korzystamy z tych atrakcji, z tych, z tych ofert.
Nad promenadą, nad Wartą znajduje się filia biblioteki, głównej Biblioteki Publicznej w Śremie, która ma w sumie pięć filii, w tym jedną właśnie tutaj nad, nad rzeką.
Ale też organizujecie wydarzenia.
Zgadza się. E, Oferta na kulturalne lato w bibliotece jest skierowana i do dzieci, do młodzieży, do dorosłych. Dla dorosłych również coś się znajdzie, także można korzystać. W sierpniu również mamy rodzinne warsztaty florystyczne i wiele różnych atrakcji, po które zapraszamy na nasze strony internetowe, na Facebooka, tam wszystkie informacje można znaleźć. Natomiast chciałabym powiedzieć o ważnej, ważnym wydarzeniu i w tym roku zapraszamy serdecznie na promenadę Fantastycznie. A więc wszystko, co związane z fantastyką, od literatury przez film i wszelkie formy, w których możemy odnaleźć fantastykę, będą tutaj dwudziestego piątego września, czyli ostatnia niedziela września. Zapraszamy serdecznie na promenadę.
Szlakami Wielkopolski.
Tu jesteśmy w kręgielni, a po lewej stronie, kiedy się trochę tu wychylimy za drzwi, widać już basen.
Na pewno w naszym regionie jest to basen jedyny na piętrze, pierwszym piętrze. Nie cieknie, jest po remoncie, pięć lat temu był robiony remont generalny. Obok mamy dużą część rekreacyjną dla dzieci z brodzikiem, z zjeżdżalniami małymi oraz dużą zjeżdżalnią kilkumetrową. A na parterze piętro niżej, gdzie schodzi się z basenu, mamy część spa oraz mały basen nauki pływania. Cały rok bez przerwy do godziny dwudziestej drugiej. Zapraszamy.
Od szóstej trzydzieści do dwudziestej drugiej, siedem dni w tygodniu.
A jeżeli chodzi tutaj o bowling, czyli kręgle, to można przyjść tak z marszu do was?
Proponuję się zapisać, ponieważ zwłaszcza w weekendy, piątki, soboty, od czwartku właściwie w zasadzie e, godziny popołudniowe, wieczorne są bardzo oblegane, dlatego zachęcamy, jeżeli ktoś ma w planach jakąkolwiek swoją imprezę, czy chce kogoś zaprosić, żeby się umawiać telefonicznie. Mamy tu wiele klubów sportowych, które przy nas też działają. Razem wspólnie działamy. Silna grupa biegowa, Runners Power, Śrem Biega, Śrem Chodzi o kijkach, sekcja sportu walki, nie tylko boks, ale też kickboxing,
Taekwondo, brazylijskie jiu-jitsu, e, także tych sportów walki szermierka, bo to też sport walki, tak.
taekwondo, tak dokładnie,
I to wszystko w małym Śremie. A jeżeli chodzi o imprezy, to także tu wy również jesteście za nie odpowiedzialni.
Jeżeli chodzi o e, wydarzenia, e, Śremski Sport organizuje taką akcję Wakacje na Sportowo. E, w ramach tej e, akcji mamy e, kilka e, takich wydarzeń sportowych. E, w weekend organizowaliśmy e, turniej beach soccer. E, pod koniec e, miesiąca lipca, e, co prawda nie sportowe, ale organizujemy z tyłu za obiektem kino plenerowe. E, Następnie dzień później jest nocna siatkówka plażowa, czyli na plaży. E, Od godziny dziewiętnastej zaczynamy e, przy sztucznym oświetleniu. Następnie mamy spływ kajakowy e, i pod koniec miesiąca, e, miesiąca sierpnia e, beach rugby, które odbywają się u nas również na plaży. E, No i kończymy jak gdyby akcję Wakacje na Sportowo we wrześniu, dokładnie dziesiątego. Jest to koncert, który również odbędzie się z tyłu za obiektem sportowym, a zagra zespół Camping Hill.
Camping Hill. Mamy teraz przed obiektem sportowym całkowicie bezpłatnie można korzystać z piłkarzyków zewnętrznych czy, czy, czy ping-ponga. I oczywiście Śląski Sport w tym roku też taka nowa usługa dla, dla, dla dzieci i młodzieży, dla mieszkańców. Ping-pong w naszym obiekcie sportowym. Mamy dwa stoły i przez całe wakacje dzieci i młodzież mogą bezpłatnie e, korzystać i grać w tego ping-ponga. Nawet jak przyjdą rodzice czy dorośli z dziećmi, też bezpłatnie.
Szlakami Wielkopolski.
Z Kórnikiem podpisaliśmy list intencyjny i przy okazji prac nad poszerzeniem y, drogi cztery trzy cztery między Śremem a Kórnikiem również y, przygotowywana jest dokumentacja na połączenie Śremu i Kórnika właśnie połączeniem rowerowym.
Tu jesteśmy na tej nowej ścieżce przy właśnie Centrum Sportowe Psarskie,
Gmina Śrem bardzo mocno w ostatnim czasie zainwestowała w ścieżki rowerowe, które też w powiązaniu z siecią znakowanych szlaków rowerowych są wspaniałym, że tak powiem, narzędziem do jazdy rowerem, do wykorzystywania terenów i poznawania ich. Widać tutaj praktycznie codziennie, że ludzie korzystają i to zarówno z miejscowości psarskiej, ale przede wszystkim mieszkańcy Śremu, którzy mieszkając w blokach czy w domkach przede wszystkim szukają też takiego otoczenia zieleni, a tutaj jej nie brakuje. Przede wszystkim należy zaopatrzyć się w mapę i wydawnictwa regionalne. Zapraszam do Centrum Informacji Turystycznej, do w biurze Unii na Okulickiego trzy.
które mieści się.
A jak już mamy mapę rowerową, to przede wszystkim chociażby na przykład dwa szlaki takie kulturowe związane z księdzem Piotrem Wawrzyniakiem czy z generałem Józefem Wybickim. Takie centrum, że tak powiem, gdzie te szlaki się rozchodzą, to jest ulica Kolejowa. I mamy jeszcze szlaki przyrodnicze, tutaj konwaliowe w kierunku Jaszkowa, szlak do Poznania przez przepiękne tereny nadwarciańskie, Niesłabina, Orkowa aż do Czmońca. No i oczywiście Łęgi Mechlińskie.
Ja myślę, że przede wszystkim my prowadzimy dialog i konsultacje. Dzisiaj chociażby rano po pierwszym naszym wejściu spotkałem się z seniorami z, z klubu właśnie nad jeziorem i rozmawialiśmy o tym po prostu, żeby jeszcze bardziej rozszerzyć ofertę y, no, takie rekreacyjno-kulturalne do właśnie dla seniorów. Ale ja też y, przypomnę, że w zeszłym roku oddaliśmy do użytku jeden z pierwszych mostów pieszo-rowerowych w Wielkopolsce. On służy mieszkańcom i łączy miasto z kolejnym dużym sołectwem, które ma ponad dwa i pół tysiąca. W tym sołectwie, gdzie jesteśmy, Psarskim, mieszka dwa tysiące sześćset osób, prawda? Czyli to są już właściwie takie silnie zurbanizowane przestrzenie i, i one też potrzebują po prostu nowych terenów, nowych przestrzeni po prostu i to zielonych.